Sytuacja jest po prostu dla Was i tak dalej. Jesteście w tłumaczeniu. A tłumaczenie tylko, um, tylko jest po to, żebyście mogli przez chwilę jeszcze coś wytrzymać. Wytrzymać jakiegoś człowieka, wytrzymać jakąś sytuację, wytrzymać w miejscu, w którym jesteście, tak? I tak dalej. Więc um, oduzależniamy się emocjonalnie, tak? Bo ja rozumiem, że jesteście nauczeni takiej miłości romantycznej, tak? Że po grób, że po prostu to jest ta jedyna, to jest ten jedyny. I to jest bardzo piękne, ale to jest piękne, jeżeli wy jesteś, nie jesteście uzależnieni od siebie. Jak wy nie uzależniacie swojej własnej miłości tylko od, od tego, tak? Czy ten człowiek jest w twoim życiu, czy go nie ma. Bo jak najbardziej to uczucie jest głębokie. Ale jeżeli ono się rozsypuje i to nie chodzi tylko o to, że ktoś, e, wiecie, was zdradził albo po prostu czar przez miłość minęła, tak? Ale są um, sytuacje losowe, wypadki, choroby i tak dalej, nagłe, tak? I tej osoby nie ma. I wiecie mi, ja też pracuję z takimi osobami, które właśnie straciły swoje miłości. Swoje miłości, um, która miała być do końca życia. I ja w to wierzę i to jest tak, że to było głębokie. Że, on, że to było um, właśnie do końca życia. Ale było to również krzywdzące, tak? Bo